Przydać, nie?
Yy, stakujesz apteczki?
No.
O, typa mamy. Nie wiem gdzie.
Ale to co strzelał do ciebie?
Dobra, tutaj jest ze mną. No, jest tutaj ze mną.
Ej, ty chyba jakieś plecy masz.
No mówię. Dostał.
O ja nawet pięćdziesiątkę kewa już widzę. No, jest typ.
Też widzę. Jeszcze jeden? A, dobra, idę.
No, jeszcze jeden, to jest jego teammate, ale myślę, że będzie łatwo. No dobra, nie mogę go trafić, świetnie.
U.
Ej, tu jest ich dwóch. Dwa bambiki. Jeden leży.
Tamten w krzakach siedzi.
Ten go dobije. Dobra, ja tamtego dobijam. To bierzemy P M A i...
Ten w krzakach siedzi, ty.
Wiem, wiem.
No nie wierzę.
Ale mi sprzedał. Wybieg chyba. No kurwa. Tu jest gdzieś na, na... Tu jest gdzieś, mniej więcej tu.
I dostał za czterdzieści dziewięć. O kurda. Gdzie on jest?
Ej, próbuję go znaleźć, bo tak to ci będę oznaczał. Gdzieś, gdzieś tu, gdzie ja się kieruję.
Dobra, jest.
Tu jest, gdzieś. No tam, gdzie jest mój znacznik. Idealnie miałem znacznik na nim i mnie dobił.
Dobra, widzę go.
Jezu, te siano jest pojebane jakieś.
Kurna, no.
Ja mu taki damage, kurwa, zadałem, że to nie było szans, żeby on przeżył.
Uh! Co za typ, ty?
Po prawej w sianie chyba. Ja nie wiem, jak on ogarnia te siano, ja to w sianie nikogo nie trafię, bo nie widzę.
Ja też nie. Czekaj, skupmy się, czy...
Tylko słyszę, gdzie on biega, ale po, po samych krokach, o nie, no kurwa.
Kogo... A!
<laughs>
Kurna!
Jak się przyczaił! Ale to było epickie.
<laughs> O nie! Dostał!
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.